Dziewczyny, ja już tak nie mogę. On nas śledzi przez całą drogę. Trochę się boję. My też. Dziewczyny, gdyby nasi chłopcy byli teraz z nami, to wszystko byłoby okej. Tomas, Kiril. Dziewczyny, ale ich nie ma. Dobra, zaraz coś powiem temu prześladowcy. Nat, nie rób tego. Ej, ty, nie jesteś zmęczony śledzeniem nas? Dziewczyny, zauważyłyście, jak on jest modnie ubrany? Dziewczyny, a może on jest przystojny? Gdyby był przystojny, nie chowałby się za kominiarką. Dziewczyny, a co to znaczy? To znaczy, że nas obserwuje. I co mamy zrobić? Minutkę, zaraz mu coś powiem. Słuchaj, jak jesteś taki fajny i nam tak pokazujesz, to zdejmij kominiarkę. Tak, pokaż swoją twarz. Dziewczyny, on na pewno jest brzydki. Wiesz co? Jeżeli jeszcze raz nam tak pokażesz, to te palce wpadną ci w oczy. Dziewczyny, najważniejsze to nie pokazywać, że się boimy. Tak, nie wiesz, do czego jesteśmy zdolne. Wiesz, kim jesteśmy? Jesteśmy króliczkami. Tak, jesteśmy króliczkami. Jeżeli jesteś naszym fanem, możesz przyjść i zrobić sobie zdjęcie. Nie musisz nas śledzić. Dobra, chodźmy. Jestem gotowa do pozowania. Dziewczyny, on nie jest naszym fanem. On nie chce zdjęcia. On nas po prostu śledzi. Nie wiadomo, co siedzi mu w głowie. Aaaa!
No chłopaki, to była dzisiaj dobra gra. Myślę, że ktoś zasłuży na wisiorek.
Wow, nie możemy się doczekać.
Nie możemy się doczekać. Patrzcie, Kicia i Blondie idą.
One się przed nami popisują.
Wiecie co, nie podoba mi się ten otwarty związek. Chcę się już pogodzić z Kitty.
Tomas, musimy poczekać. Już się poddajesz.
Co rozkażesz, kapitanie?
Hej, dziewczyny.
Hej, dziewczyny.
Cześć, chłopaki. Chcecie z nami nagrać TikToka?
Wyglądamy jak tiktokerzy. Jesteśmy koszykarze.
Same nagrywajcie sobie TikToki.
Chłopaki, odmawiacie robienia TikToków z popularnymi dziewczynami? Ci, którzy nie przyjaźnią się z popularnymi dziewczynami, są przegrywami.
O, jesteśmy koszykarzami, nigdy nie będziemy przegrywami.
O.
Widzieliście Kobry Ice?
Koteczku, jak mogłaś się z nim umawiać? On się tylko popisuje. Właśnie przez te popisy z nim zerwałam. Chodźmy, mam do wykonania ważny telefon.
Zajmijcie się sobą. Jaki ważny.
Jakbyście w ogóle miały do kogo dzwonić.
To koniec, więcej nie biegam za Kicią, nie lubię jej już.
Tak, tak, tak.
Bla, bla, bla.
Mówię serio.
Halo?
Tylko mi nie mów, że się rozmyśliłaś. Przyjeżdżaj, potrzebujemy posiłków. I nie szukaj wymówek, że mama cię nie wypuści. Wiemy, że kłamiesz. Czekamy na ciebie. Wszystko powiedziałam, do zobaczenia. Chodź, lekcja się zaczyna. Dziewczyny, co to było? On jest nienormalny, szaleniec. Jakiś chory na głowę. Diana, to co, nie będzie dzisiaj treningu? Nie, będzie. Dziewczyny, czy któraś z was przyniesie czekoladowe pianki z moich zapasów? A dieta? Nie rozumiem, czy tylko ja się postresowałam? Nie, my wszystkie. No to przynieście czekoladowe pianki. Czekoladowe pianki. Wreszcie je zjemy. Dziewczyny, moim zdaniem powinnyśmy iść na policję. Nie, to koniec. Zostawił nas. Ten zapach. Kiedy jesz pianki, to cały stres znika. Dziewczyny, pomyślałam, może powiemy wszystko Kirillowi i Tomasowi. Nie, nie będę do nich skarżyć. Ale czemu? A kto nas ochroni? Nie ma nikogo, kto by nas ochronił. Aaaa! On znowu tutaj jest. Ach, poszedł. A co on przykleił do szyby? Nat, nie rób tego! Dziewczyny, zdrajca! Jedna z nas jest zdrajcą. Tak napisał ten koleś. Co? Zdrajca? Dziewczyny, jedna z nas jest zdrajcą. Dziewczyny, to pewnie jakaś gra. Ten facet z nami w coś gra. Tak, on się z nami bawi i to naprawdę przerażające. Dziewczyny, moim zdaniem to interesujące. Ten koleś zaczął grę, a my ją będziemy kontynuować i dowiemy się, kim on jest. Nat, nie jesteśmy w filmie ani w kreskówce. To naprawdę niebezpieczne. A co z naszym treningiem? Przebierzmy się. To jak, dziewczyny, gotowe na naukę o chłopakach? Tak, tak, szybko zdradzaj sekrety. O, kiedy będę mieć chłopaka, będę taka szczęśliwa. Pomyślcie, będziemy mieć codziennie randki. Zaczekajcie, dziewczyny, najpierw musicie nauczyć się zasad Stelli. Zobaczmy, jak sobie poradzicie. Pierwsza zasada: flirtować z innymi facetami. Co? Tak, dziewczyny, musicie flirtować z innymi facetami, żeby facet, którego lubicie, to zobaczył. Dobra, zapiszę to. A z kim będziemy flirtować? Ja dzisiaj będę flirtować z Tomasem i Kirillem.
Druga zasada. Ignoruj chłopaków. Już wyjaśniam. Nie rozumiem, mam flirtować czy ignorować? Głupia Taja. Na przykład podchodzi do ciebie chłopak, który ci się podoba i prosi o długopis. Patrzysz na niego i idziesz dalej. Niech znowu poprosi cię o długopis, tylko grzeczniej. A. Słuchajcie dziewczyny, Tomas ciągle prosi mnie o długopis i zawsze mu go daję. I ołówki. Zjadł je wszystkie. To nic. Dzisiaj poprosi mnie o długopis, a ja po prostu się odwrócę i odejdę.
Tak, a on niech prosi i prosi i prosi.
Dziewczyny, cicho. Trzecia zasada. Oszukujcie chłopaków. Dobrze tak oszukiwać osobę, która ci się podoba? Nie trzeba oszukiwać na poważnie, tylko tak troszkę. Na przykład idziesz i upadasz obok faceta, który ci się podoba. Mówisz, że nie możesz chodzić i pozwalasz mu się nosić na rękach.
A, teraz codziennie będę upadać.
Nie przesadzaj, przyjaciółko. Dziewczyny, zapisujecie?
Tak.
Tak. I tak, ostatnia zasada. Dostawać lajki od chłopaków.
Tak, ja mam problem z lajkami. Ja też, tylko jedna osoba mnie lajkuje. I to ja.
Lubienie siebie jest do bani.
A co mam zrobić? Nikt mnie nie lajkuje.
Dziewczyny, widziałyście swoje zdjęcia? Czy komuś się spodobają? Muszą być bardziej profesjonalne albo zabawne. Taja, chłopaki nie lubią Photoshopa. Dziewczyny, więcej zdjęć na motocyklach i w samochodach. To działa, ja tak robię. Ja nie obrabiam zdjęć w Photoshopie. Tak, tak, tak.
Dobra, dzisiaj szukamy fajnych motocykli.
Tylko żeby właściciel nie zauważył, bo będziemy musiały uciekać. Dziewczyny, już znacie 4 fajne zasady. Jutro będziemy kontynuować i nie zapomnijcie o czekoladkach. Dziewczyny, pomyślcie, nauczymy się tych wszystkich zasad i poderwiemy wszystkich chłopaków.
Co wtedy zrobią króliczki?
Króliczki pękną z zazdrości. Blondie, ona nie przyjdzie. Przyjdzie. Nie, mówię ci, będzie tutaj, bo wie, że mogę coś powiedzieć jej mamie. O, widzisz, podjeżdża. Zobacz, przyjechała. Niesamowite, jak ją przekonałaś. Znam kilka jej sekretów, o których ona nie chce powiedzieć mamie. Cześć! Wiesz, Blondie, świetnie mi się bez ciebie żyło. Cześć, ja też się cieszę, że cię widzę. Hej, witamy! No i czemu do mnie zadzwoniłyście? Potrzebujemy drużyny. Jest nas dwoje, a to mało. Teraz ty będziesz w naszym ruchu, Żenia. Blondie, ty zawsze jesteś taka miła. Żenia, tyle ci opowiemy. Tutaj każdy dzień to taka przygoda. No proszę, czyli zaczyna się zabawa. Tak. Posłuchajcie, dziewczyny. Cześć, króliczki.
Cześć, króliczki.
Cześć, dziewczyny.
Cześć, dziewczyny.
Dziewczyny, umawiamy się. Na razie nic nikomu nie mówimy. Tak, zobaczymy, co będzie dalej.
Stella, ja też chcę chodzić na twój kurs.
Dana, a masz chłopaka, który ci się podoba, ale nie zwraca na ciebie uwagi?
Nie.
No to po co ci mój kurs?
Stella, na przyszłość.
Okej, przyjdź, tylko nie mów Dianie.
Nie ma problemu, Stella. Hej, króliczki.
Cześć, Dana. Hej, Stella. Nauczyciel w klasie? Jeszcze nie.
Dziewczyny, mam dla was liścik, mam go przekazać dalej.
Miłosny? Okej, Dana, potem porozmawiamy.
Dziewczyny, chcecie ten liścik?
Tak, dzięki, Dana. Dziewczyny, Kiril wysyła liściki przez moją siostrę. Zdrajca. To dalej ta gra. Teraz już rozumiecie? Dana, kto ci to dał?
Dziewczyny, w czym problem? To był jakiś facet w kominiarce.
Dana, a jego twarz? Twarz Dana.
Kitty, dziewczyny, on miał na sobie kominiarkę. Nie widziałam jego twarzy.
A głos? Słyszałaś jego głos? Na pewno coś ci powiedział. Czy tak po prostu dał ci ten liścik?
Miał miły głos. Poprosił mnie, żebym dała wam ten liścik. I dał mi też torbę słodyczy.
Super, co? Dana, mówiłam ci, nie bierz niczego od nikogo. Diana, chociaż dobrze, że ma przyjemny głos. Tak, dziewczyny, może to nasz tajemniczy fan. A może mój? Tak, i twój fan uważa cię za zdrajcę. Super. Dziewczyny, to nie jest śmieszne. Powinnyśmy wszystko powiedzieć naszym chłopakom. Dana, jeżeli znowu się do ciebie zbliży, to nie słuchaj go. Po prostu uciekaj.
Uciekaj! Dobra, ale to taka fajna torebka i super słodkości. Dziewczyny, kto ma ochotę na słodycze?
My!
Wszystkich poczęstuję.
Chłopaki, odsuńcie się. Zak, otwórz szafkę. Tak, to twoje skarpety tak śmierdzą.
Tak, a na mnie zwalałeś winę 3 dni.
Jak sami nie otworzysz, to ci pomożemy. Zak, no dawaj, otwórz, czekamy.
Chłopaki, odejdźcie, nie pokażę nikomu mojej szafki. Zrozumieliście?
Chcieliśmy po dobroci. Nie podejdę do tej szafki, nie zniosę tego smrodu.
A czemu ja, Tomas? Ja nie mam żadnych skarg do jego szafki.
Kiril? Co Kiril? Ty jesteś kapitanem, załatw ten temat z Zakiem.
Ty tu rządzisz, to powiedz mu, żeby otworzył szafkę.
Chłopaki, nie otwierajcie tej szafki, to niebezpieczne.
Niebezpieczne? <laughs> Skarpeta Zaka wyleci i nas powali.
<laughs> To nie jest zabawne.
<laughs> To czego się mamy bać?
<laughs> Tak naprawdę mam tam pająka i karmię go robakami, dlatego jest taki zapach.
Pająka?
<laughs>
Jak się ten pająk nazywa?
Ja wiem, Spider Zack.
<laughs>
To w ogóle nie jest zabawne. Jak chcecie, to wam przedstawię czarną wdowę, Maszę.
Wow. Żartowaliśmy.
Jak naprawdę masz tam pająka, to lepiej go przenieś.
Bo jak dyrektor się dowie, to będzie.
Wszyscy mielibyśmy kłopoty. Tak, będziecie mieli kłopoty. Masza!
Zak, nie rób tego.
Tam jest pająk?
Nie wiem, ale leży koło ciebie.
Żartowałem. <laughs>
A, no oczywiście, Zak.
Aha, daj spokój.
Zaraz ci damy maszę.
Posłuchaj, Żeńka, nie uwierzysz. Jest tutaj chłopak Diany, Kiril, i bardzo mi się podoba.
Ale Blondie nie ma z nim nic wspólnego. Rozumiem, co tu jest jeszcze ciekawego?
Interesujące jest to, że chcemy stworzyć własny ruch, który prześcignie króliczki. Pamiętasz, jak kiedyś?
Okej, Blondie, jesteś taka sama, jaka byłaś. A ty, Kitty, jak trafiłaś do ruchu Blondie?
Ja nie jestem w ruchu Blondie, my jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami.
Najlepszymi przyjaciółkami.
Dobrze, super. Pomożecie mi się rozpakować? Zastanowię się nad tym ruchem koteczków.
Nie, Żenia, pomagamy tylko swoim ludziom. Póki nie jesteś z nami, nie ma dla ciebie półki w szafie.
Okej, dzięki przyjaciółki, sama się tym zajmę.
Oho, mamy gości.
Chłopaki, cześć! Rozumiem, że mamy teraz niezbyt fajne relacje, ale mamy problem. Ochronicie nas?
Chronić was przed czym? Co wymyśliłyście?
Jak chcecie się pogodzić, to powiedzcie.
Posłuchajcie, chłopaki, to poważny problem. Boimy się o siebie. Dzisiaj za nami szedł jakiś koleś w kominiarce.
O, w kominiarce.
O, w kominiarce.
<laughs> Nie miał przypadkiem jeszcze kija?
Czyli to tak, chłopaki? To dla was zabawne? Nie rozumiecie, przez co dzisiaj przeszłyśmy. Znalazł naszą salę treningową i przykleił na szybie słowo zdrajca.
Zdrajca?
Zdrajca?
<laughs> No naprawdę, jesteście w tym całkiem niezłe.
Potwierdzam, króliczki zdrajcy.
Super. Mówiłam, żeby tu nie przychodzić. Wiecie, chłopaki, czemu nam nie wierzycie? Bo boicie się stanąć w naszej obronie. Tak, jesteście tchórzami. Boicie się jakiegoś gościa w kominiarce. Dobra, same sobie z nim poradzimy. I zakończymy tą grę, którą zaczął. Powodzenia.
Powodzenia, nie mogłyście wymyślić czegoś lepszego?
Tak, już dzisiaj była historia o pająku Maszy.
<laughs> Chłopaki, a co jeśli to prawda?
Kłamią, po prostu to wymyśliły.
Ma ktoś toner, muszę zamaszkować siniaka.
Nie, nie używamy takich rzeczy.
Zak, wyglądasz jak wojownik. Jak prawdziwy wojownik.
Zabawne, co?
I co na to powiecie, dziewczyny? Oh my god, dziewczyny, teraz już wie, gdzie mieszkamy. Nie ma nikogo, kto by nas chronił. To nic, dziewczyny, jesteśmy silne, damy radę. Potrzebujemy teraz balony i dużo wody. Co? Tylko nie mów, że będziemy robić balony z wodą i rzucać mu na głowę z okna. Właśnie to dzisiaj zrobimy. Ja popieram. Mi się to podoba. Kochani, mamy kłopoty. Ktoś z nami się bawi w grę, ktoś nas obserwuje, ale kim on jest, nie wiemy. Ale się dowiemy. Załatwimy go. Załatwimy go. A wy zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki, w których dowiemy się, kto jest gościem w zielonej kominiarce. Do zobaczenia! Pa, pa! To jak, dziewczyny? Balony z wodą? Kochani, dzisiaj kogoś...
No dobra, dziewczyny. 3, 2, 1, lecimy! My króliczki super band! My króliczki nowy trend! Brawo, dziewczyny, a teraz wygrana! WYGRANA, wygrana! Króliczki są najlepsze! Króliczki są super! Dostałyśmy SMS-a? I to wszystkie w tym samym czasie. Dziewczyny, to on! Maja, przestań marudzić, całą noc nie pozwoliłaś nam spać, bo szeleściłaś w łazience. Nadia, nie szeleściłam, ja się tam ukrywałam. Zdrajca? Oh my god, dziewczyny, on zna nasze numery telefonów. Jestem w szoku. Dobra, dziewczyny, wyjeżdżam z miasta na kilka dni. Maja, on cię znajdzie też poza miastem. Uważam, że czas rozwiesić ogłoszenia i znaleźć tego gościa w zielonej kominiarce. Myślę, że za 5000 dolców wszyscy zaczną go szukać. Znajdziemy cię, koleś, i zdejmiemy ci tą kominiarkę. Poszukiwany. Nagroda 5000 dolarów.
Chłopaki, najlepiej celowałem na strzelnicy, dlatego wygrałem tego węża.
Twoja żmija to nic w porównaniu z tym czymś.
O, ja jestem słoń i wygrałem słonia. To znak.
Chłopaki, a to jest dla wszystkich znak. Ja uwielbiam pączki, więc mam wielkiego pączka.
Chłopaki, następnym razem zabierzcie mnie ze sobą. Jestem dobrym strzelcem, wygram wszystko i dostaniemy główną nagrodę. Oho, króliczki idą. Coś tam rozklejają.
Pożałujesz, koleś. Zdejmę mu tą kominiarkę i uderzę go w oko. Nie boję się już ciebie, rozumiesz? Maja, nie kłam.
A to kto jest?
Jak chcecie wiedzieć, kto to, to znajdźcie go, a ja wam zapłacę 5000 dolarów. To koleś, który nas śledzi, a was to nie obchodzi.
Facet, który was śledzi? On jest jakiś dziwny, jakiś narysowany.
To wy jesteście dziwni, bałwany. Ten czub zna nasze numery telefonów. Wie, gdzie mieszkamy. Wczorajszej nocy 3 razy przykleił nam do okna notatkę z napisem zdrajca.
Wiecie co, dziewczyny, to wasza wina, dajecie im powód. Chodzicie tak z tymi krótkimi spódniczkami.
Dlatego was śledzi.
Chłopaki, stop, dziewczyny takie nie są. Jak dowiemy się, kto to jest, to damy wam znać.
Mało prawdopodobne, że się czegoś dowiecie. Okej, dziewczyny, chodźmy. Nadal musimy przykleić 100 ogłoszeń. A tak przy okazji wiesz co, Kiril?
Tak?
Wiesz, jak na tobie wygląda ten różowy wąż? Diana, chodźmy! Dziewczyny, zaczekajcie.
No jak, wygrałem go na strzelnicy.
On wygląda tak jak ty. Jest taki śliski i zimny jak ty. Dziewczyny, idziemy.
Widzicie, chłopaki? Normalnie mnie wyzywa. Chłopaki, a może one naprawdę są w niebezpieczeństwie?
Myślę, że to ściema i starają się przyciągnąć uwagę. Nie, one są bardzo dumne.
Dumne? Kicia jest dumna, a króliczki w ogóle nie są dumne.
Dobra, chłopaki, chodźmy na trening. Koniec gadania, odłóżmy zabawki, chodźmy.
Dobrze, dziewczyny, wybierzcie nazwę dla naszego ruchu. Stop, Blondi, po co wybierać nazwę, skoro jestem koteczkiem? Ruch też powinien być koteczków. Koteczku, a ty zapomniałaś, że to ja, Blondi, kontroluję całym ruchem? Żenia, zgadzasz się? Ja nie wiem, na razie jestem w szoku. I tak, mamy trzy opcje nazwy naszego ruchu. Blondi Rules, ruch Blondi i Lamparcia Blondi. Jak ci się podoba, Żenia? No nie wiem. Blondi, super, w każdej nazwie jest słowo Blondi. Jesteśmy we trzy, a nie tylko ty. Koteczku, nie rozumiem. Czemu nie podoba ci się imię Blondi? Jest takie urocze. Dziewczyny, stop! Pozwólcie, że ja podam nazwę naszego ruchu, żebyście się nie kłóciły. Koteczku, wszystkie będziemy chodzić w centki. Dzięki, Żenia. Żenia, może zapomniałaś, ale byłaś w mojej drużynie żab, a ja tam byłam kapitanem. Blondi, to było dawno, teraz wszystko jest inne. Blondi, uspokój się, wszystko się zmieniło. Teraz ruch nazywa się Ruchem Koteczków. Dziewczyny, dzisiaj czeka nas praktyka. To straszne. Jak to straszne? Nie bądźcie tchórzami. No dalej, dziewczyny.
To takie straszne.
To takie trudne zadanie.
A ja będę musiała dzisiaj upaść.
Dziewczyny, a ja będę musiała skłamać. Cześć, dziewczyny. Stop. Jest ktoś nowy? Jest nowa. Cześć, Stella, to ja, Żenia. Trzeci koteczek w naszym ruchu. Cześć, Żenia.
<gasps> Trzy koteczki, oh my god!
Jeszcze jedna żaba w willi. Dobra, dziewczyny, myślmy o praktyce. Żenia, chcę cię zaprosić na mój kurs. Jak znaleźć chłopaka w willi? Mamy problem, chłopaków jest za mało. Dziewczyny, chodźmy. My już mamy praktyki. Kurs jak znaleźć chłopaka? Po co mi kurs, skoro już znalazłam swojego chłopaka? Patrzcie, jaki przystojny. I jaką ma kominiarkę. <laughs> On jest poszukiwany. Niebezpieczny. Ja kocham niebezpieczeństwo. A jak go znajdę, to zapłacą mi $5000. Dziewczyny, musimy go znaleźć. Super, rozpoczyna się poszukiwanie. Dziewczyny, to wszystko. Rozwiesiłyśmy wszystkie plakaty. Rozumiem, że mamy teraz kiepski czas i obserwuje nas jakiś obcy facet w zielonej kominiarce. Ale mam dobrą wiadomość. Dostałyśmy nowe stroje cheerleaderek. Uuu! Mierzymy? Tak! I jak, dziewczyny? Jak wam się podobają? Chyba są fajne. Bardzo, Diano, masz super gust. No pewnie, Kitty. To jak, dziewczyny, robimy sobie selfie? Zróbmy sobie selfie na pamiątkę. No dobrze. Ser! I jak, dziewczyny, widzicie tam chłopaków?
Tak, tam.
Dobrze, pierwsza idzie Kapryśna. Idziesz do chłopaków, idziesz bardzo ładnie, jakbyś chciała o coś poprosić i upadasz.
Kapryśna, dasz radę. Powodzenia, Kapryśna.
Au!
Kapryśna to boisko do koszykówki.
A nie plaża do opalania.
Zejdź boisko, bo dostaniesz piłą.
Upadłam, chłopaki, upadłam. Ktoś musi mnie podnieść i zanieść.
Idź lepiej na swoich nogach.
Tak.
Bałwany, zawaliłam praktykę.
Zawaliłaś praktykę.
Tak, wiem, to bałwany.
Po prostu słabo upadłaś, kapryśna. <laughs> Chodźmy, dziewczyny.
Dobra, chłopaki, przerwa. O. Słuchajcie, ma ktoś zieloną kominiarkę? Ja mam. Mam pomysł, pobawmy się z króliczkami. To fajnie! Plan jest taki. Ktoś z nas założy tą kominiarkę i będzie udawał tego dziwnego typa.
O, fajny pomysł. Króliczki oszaleją.
One będą w szoku.
Super, podoba mi się ten pomysł. Zaczynamy szybko.
Tak.
Dziewczyny, nie uważacie, że to dziwne? Wywiesiłyśmy plakaty tak dawno temu, a jeszcze nigdy do nas nie zadzwonił. Może kwota była za mała? Może potrzeba nie 5000, a 50? Tak, Kitty, 50. Dajcie od razu milion za tego z zieloną głową. Dziewczyny, a ja czuję, że nie znajdziemy tego kolesia w zielonej kominiarce. Dziewczyny, patrzcie, koleś w kominiarce. Za nim, dziewczyny! Stój! Przestań uciekać! Masz przerąbane! Zaczekaj! Stój! Stój! Zatrzymaj się! A! Złapiemy cię! Czekaj!
No to dawaj, leć.
Ale będzie zabawa.
I gdzie on jest? Uciekł! Podrapałam całe nogi tymi cierniami. To on! No, teraz na pewno nie ucieknie. Mamy cię! Co, przebrałeś się tak, żebyśmy cię nie rozpoznały? Dziewczyny, pokażmy go naszym chłopakom. Nasi chłopcy ci pokażą. I nie będą nam mówić, że ich okłamujemy. Chodźmy, chodźmy.
Widzieliście? To będzie zabawnie. Mega śmiesznie.
Od razu dorwały Ajsa. Kurtkę mu prawie rozerwały.
Będą w szoku, jak zdejmie maskę.
Dziewczyny, nie zrobię dzisiaj tego zadania. Nie ma ani jednego fajnego samochodu. Możesz zrobić zdjęcie w pobliżu zwykłego samochodu, ale żeby było fajne.
Jak to nie ma fajnych aut? To jest fajne.
G-klasa! Chodźcie dziewczyny, zrobimy zdjęcie. Tylko trzeba uważać, żeby się nie włączył alarm. Dziewczyny, róbcie zdjęcie. Tylko wyciągniemy telefony.
Tylko wyciągniemy telefony.
Dziewczyny, robicie mi to zdjęcie? Cześć, widziałyście tego gościa? A niech to alarm! Dziewczyny, uciekamy! <gasps> Co one wystraszyły się tego przystojniaka? Blondi, one się przestraszyły alarmu. Tam są właściciele. Biegnijmy. No dobrze, teraz cię zdemaskujemy. Zdejmij kominiarkę, kim jesteś? Która z nas jest zdrajcą i czemu nas śledziłeś? Najpierw zawołajmy chłopaków, niech oni mu zdejmą kominiarkę. Już dzwonię. Jak to się stało, że tak szybko się przebrałeś? Chyba ma dwustronną kurtkę, bomberkę. Chłopaki, mamy go, tego kolesia w zielonej kominiarce. Jest w waszej szatni, szybko chodźcie. Zaraz go zobaczycie. Tak, chłopcy przyjdą i zdejmą ci tą kominiarkę. Zrobimy ci zdjęcie i napiszemy pod nim wstyd. Za śledzenie króliczków. O, idą chłopaki.
Uuu.
Chłopaki, mówiliście, że zmyśliłyśmy tą historię? Złapałyśmy go, zdejmijcie mu kominiarkę.
Ale jest straszny.
Dziewczyny, wy nigdy nie kłamiecie.
Najlepsze jest to, że same go złapałyśmy i nie musimy nikomu płacić $5000. Jak wy byście go złapali, to byście dostali $5000. No, czemu stoicie jak wryci? Kto mu zdejmie kominiarkę? Czy ja mam to zrobić?
Ale z was bohaterki, zdejmijcie mu kominiarkę.
Same.
Ale z was tchórze.
Ale z was tchórze.
Okej, ja mu zdejmę kominiarkę. Teraz zdejmę ci kominiarkę, a chłopcy z tobą skończą. I nie waż się uciekać, wyjścia są zamknięte. Zdejmuj, Diano.
Zdejmuj, Diano.
Zdejmuję.
Hej, dziewczyny.
Ice?
Ice?
Że co?
Że co?
Widzicie, dziewczyny, te wasze historie są zmyślone. To był Ice.
To co, mogę iść?
Sieć! Wiecie, chłopaki, to jest ustawione. Nie wierzycie nam, ale istnieje koleś w kominiarce. Chłopaki, mówiliście, że was okłamujemy. To patrzcie, on tu jest.
Oh my god.
On naprawdę istnieje.
Chłopaki, łapcie go! On ciągle nas śledzi. Chłopaki, czemu tak stoicie? Łapcie go! Łapcie go!
Łapcie go!
Kochani, na pewno złapiemy tego gościa i zdejmiemy mu kominiarkę i pokażemy wam jego twarz. Zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki.
Pa, pa!
Pa, pa! Dziewczyny, chodźmy!